Cześć, witajcie, jak już wiecie, dzisiaj wystartował czwarty sezon Call of Duty Warzone i co tutaj dzisiaj przyjrzymy karnet bojowy, co tutaj wprowadził. Więc na początek mamy tutaj karnet bojowy, poziom pierwszy, żetony niewykorzystane poprzednie, kupimy sobie od razu karnet bojowy. I na początku dostajemy Perseusa. Zobaczymy, jak wygląda. O. Czekal. Też wprowadzone jest tutaj nowe, pokazuje, ile masz odblokowanych operatorów do każdego jakby z Modern Warfare i z jakby każdej klasy, każdej grupy bardziej. Można zobaczyć też, co tutaj wprowadzili, jakie tu są jeszcze warianty różne skórki. O, ta jest fajna. Diabeł morski. Bardzo mi się to podoba. Wy co sądzicie o tym? Według mnie to jest zajebiste. Dobra, wykończenia nowe. Nie, wykończenia są takie same. Dobra, przejdźmy do karnetu bojowego. Na start dostajemy Perseusa. Taką oto skórkę. Barwy wojenne. Fajna, fajna, nowy operator, bardzo fajny. Później mamy kolejną skórkę do Petronowy. Taka zwyczajna. No szybko tutaj. Dobrze. Następnie mamy zegarek. Szmaragdowy żołnierz. Taki zwyczajny. Oczywiście premia do poziomu czwartego i na pierwszym poziomie dostajemy naklejkę. Na drugim poziomie dostajemy wizytówkę, taką o. Na trzecim poziomie żeton do podwójnych pedałów do broni. Na czwartym poziomie mamy taką zawieszkę. Fajną. Na piątym poziomie mam pierwszy schemat w sumie do akacza. Taki czarny, też mi się wydaje dosyć zwyczajny, nie jest jakiś, ale też fajny, taki bardziej ciemniejszy.
Na szóstym poziomie mamy code pointsy. Na siódmym żeton. Na ósmym skórka do helikoptera, do dwóch helikopterów w sumie. Do Black Opsa i do Warzone Modern Warfare. Taki też zwyczajny skórka. Na dziewiątym poziomie mamy emblemat, bardzo fajny. Na 10. poziomie mamy skórkę do Beckera. Do Beckera to taką bardziej wojenną skórkę. Też bardzo fajna, jak ktoś tam lubi takie wojenne skórki, to bardzo fajna skórka. Na 11. poziomie mamy naklejkę. Na 12. poziomie mamy code pointsy. Na 13. żeton. Na 14. mamy fajny celownik o nazwie Piramida. Niebieski, fajny, fajny. I na 15 poziomie mam pierwszą broń darmową. Nową broń, co tutaj dostajemy w tym sezonie. Taka to, o, fajna, MG82. Na 16 poziomie, o, mamy taki fajny kieliszek. Jadowity shot, gdzie mogli się napić w Warzone. Na 17 poziomie mamy code pointsy, na 18 poziomie mamy kolejny schemat. I bardzo fajny schemat, bo to jest do broni. Do pistoletu bardzo ładny. Ładne te szczegóły wszystkie, bardzo mi się podoba. Z tymi wszystkimi szczegółami. Bardzo ładny schemat. Królewska kosa. Na 19 poziomie niestety nie mogę pokazać, ale to jest kolejne wykończenie. Na 20 poziomie jest skórka do Powers. Bardzo fajna. W takim bardziej pustynnym klimacie. Dobrze, lecimy dalej. Na 21 poziomie bardzo ładny schemat też, tylko bardzo podobny do tej broni, w takim samym stylu. Też bardzo mi się podoba. Na 22 żeton, na 23 jest code pointsy, na 24 kolejny schemat. To już jest bardzo darmowy schemat, bardzo fajny. Mi się podoba. Dobrane kolory fajne. Na 25 żeton, na 26 skórka do czołgu i do traka. Taka zwyczajna do traka, do czołgu jest lepsza. Na 27 jest atak rekina, fajna skórka do broni. Bardzo mi się podoba. Na 28 kolejny celownik. Na 29 żeton. Na 30 skórka do operatora gracza. Taka też taka pustynno-wojenna.
Na 31 jest kolejna nowa broń w tym sezonie. Myślę, że będzie bardzo dobra. Taka o. Dobrze. Na 32 jest kod pointsy, 33 to jest wizytówka. I na 34 jest bardzo fajny zegarek, za darmo można go zdobyć. Już podobny mam właśnie w sezonie 6 były podobne zegarki, jak był Modern Warfare w Warzone. I ja w sumie ten też jest bardzo fajny, tylko w innym kolorze jest takim bardziej czerwonym. Bardzo mi się podoba. Na 35 jest skórka do broni, nerwica frontowa do auga, bardzo fajna. Mi się podoba, tylko trochę mało dodatków, ale bardzo fajna. Na 36 żeton, na 37 gest, po prostu można fuck up komuś pokazać. Na 38 jest strzelba. Taka o. Fajny schemacik. Na 39 jest skórka do łódki z Black Opsa i z Modern Warfare Warzone do pojazdu. Na 40 jest tutaj skórka do Song. Nocny zestaw. Bardziej militarna. Dobrze, na 41 jest kod pointsy, na 42 jest kolejna skórka, posążek węża, bardzo mi się podoba. Kolory, w zielonej jeszcze taka fajny ten zieleń. Na 43 są żetony, na 44 są emblemat. Na 45 jest tutaj pistolecik, taki zabawkowy. Niektórym się to może podoba, mi taki średnio, ale fajne, fajne. Na 46 kolejne żetony. Na 47 jest celownik nowy. Splot. Na 48 kod pointsy. Na 49 wizytówka. Na 50 kolejna skórka do Lera. Bardzo fajna, mi się podoba. Na 51 jest taka skórka do tutaj coś tu się stało. Jakiś pocisk. Ale fajna, fajna. Do snajperki.
Na 52 jest emblemat. W 53 jest kolejne są żetony. W 54 deskorolka, taka zawieszka fajna. W 55 broń za darmo, fajna, znaczy za darmo, skórka za darmo, bardzo fajna, można zdobyć. Bardzo fajną skórkę, mi się podoba. Myślę, że wam też się spodoba ta skórka. Na 56 contpointsy, na 57 żetony kolejne. Na 58 jest kolejna naklejka. Na 59 fajny schemat, pszczeli żołnierz. Bardzo fajny. Do Kriega, o ile się nie mylę. Na 60 jest kolejna skórka, tak co 10 poziomów. Skórka do operatorów. To jest tym razem Vergas tutaj poszedł na celownik na 60. Taka fajna też. Na 61 jest celownik, kolejny nowy. Na 62 zegarek, w sumie fajne nawet. Na 63 jest żeton, na 64 kolejna wizytówka. Na 65 bardzo fajny schemat, moc kwiatów. Bardzo mi się podoba. Kolejny fajny schemat. Dużo schematów tu fajnych jest w tym sezonie nawet. Na 66 są coinpointsy, 67 można za darmo dostać emblemat. 68 kolejne żetony. Na 69 jest fajny, fajny talizman, kapitan statku. I na 70 skórka do park. Taka o. W poziomie 71 jest kolejny schemat do broni. Nawet fajny, taki czerwony. Na 72 są tutaj różne piosenki do samochodu. Na 73 żetony, 74 coinpointsy, 75 naklejka, 76 królewski miecz. Fajny, fajny schemacik. Bardzo ładny. Bardzo ładny schemat.
Na 77 jest wizytówka. Na 78 jest kolejne żetony. Na 79 tu mamy kolejny emblemat. I na 80 mamy skórkę do Huntera. W sumie też fajna. I na 81 mamy za darmo skórkę do broni. Też taką fajną w sumie, ładną, ładna jest porobiona. Na 82 mam coin pointsy, na 83 żetony, 84 mamy talizman, za darmo można zdobyć. Taki fajny talizmanik. Na 85 mamy tutaj bardzo ładną skórkę do snajperki. To mi się podoba. Na 86 mamy naklejkę. Na 87 żetony. Na 88 mamy tutaj kolejny celownik. Na 89 skórka do shotguna. Bardzo fajna. Na 90 mamy skórkę do Zejny. Na 91 mamy coin pointsy. Na 92 wizytówka. Na 93 zegarek. Na 94 kolejna tutaj piosenka, muzyka wojenna do samochodu. Na 95 bardzo fajny schemat. Wysoka stawka się nazywa. Jest ten schemat reaktywny. Będzie się zmieniał wraz z zabójstwami. Bardzo ładny schemacik. Na 96 jest żetony. Na 97 taka fajna piramida z okiem, talizman. Na 98 codpointsy. Na 99 jest emblemacik. I na setnym mamy tutaj pierwszą skórkę do pojazdu nowego, co został dodany w tym sezonie. Tutaj mamy też tutaj emblemacik.
I co tu jeszcze mamy? Aha, tu jeszcze nie wymieniłem. Bardzo fajną skórkę. Bardzo mi się to podoba, ta skórka. Są jeszcze różne odmiany, co już pokazałem wcześniej. Bardzo mi się podoba ta skórka. I jeszcze tutaj mamy też schemacik do broni. Tej nowej broni. Ładny schemacik. I to wszystko chyba. To wszystko. Teraz pokażę jeszcze nowe tutaj, czy zegarek to już ten, co używam teraz. To jest bardzo podobny do tego. I pokażę też nowy pojazd, jaki to jest motor. Taki o. Tu można też różne warianty są tego w sklepie, można zakupić. Różne skórki. Tutaj jeszcze tutaj operatorzy, nie, tylko jeden został dodany. Czy wleciało coś nowego do sklepu? Wleciało parę nowych rzeczy. Gwoździarka wleciała. Taka o. Gwoździarka, parę wykończeń, parę gestów. Co tu jeszcze mamy? Kolejny schemacik, tutaj jakiś wleciał do sklepu. Tak poza tym zostały jeszcze te poprzednie, z poprzednich sezonów, jeszcze tutaj w sklepie. I w sumie to tyle. Nie wiem, czy jeszcze coś tutaj się zmieniło. Pewno mapa się zmieniła, a to jeszcze pokażemy później. Więc bardzo dziękuję za obejrzenie. Zostawcie suba i lajka pod tym filmem. Dziękuję bardzo. Na razie.